Siemano ludzie, nazywam się Alvarez i zapraszam do oglądania yy, ósmego odcinka Minecraftowych zmagań. I dawno nie było z tego yy, odcineczka i teraz sobie nagrywam. Jak widać, jestem na jakimś shader packu, innym tekstur packu. Teksturki to są e, ups, to nie to. Redcraft na jeden sześć dwa, a ja gram na jeden siedem dwa. A kurwa się zlagowało. A shadery to sus coś tam, coś tam. Nevermind. I jeszcze pozwólcie, że sobie troszeczkę zmienię, zmniejszę, okej, żebym miał te trzydzieści klatek na sekundę. I tak, jest noc i specjalnie zacząłem nagrywać, żeby była noc. To mi się przepaliło. Spoko. Sobie ciepłe, mało mam tego złota. A, no właśnie. Pewnie się dziwicie, wow. Dlaczego ty masz już kowadło, tutaj jakieś enchanty, tu tyle diaksów. A wszystko jest spowodowane tym, że, że jestem na nowym komputerze, gram na nowym komputerze i to jest pierwszy odcinek, który nagrywam na tym komputerze, a na starym y, mam y, te stare odcinki, ale już nie będę ich wrzucał, może kiedyś, kiedyś tam za parę miesięcy. I dojdziemy w kimę. Dobra, jest już ranek, obudziło nas słoneczko. I idziemy. O, i mam jeszcze koteła rudego, ale, ale no cóż, trudno się mówi. I co w dzisiejszym odcinku? Oczywiście nie wziąłem nic do, do, do odcinka, kurwa mać mam ściny. Yy. O, jeszcze mam kurczaka tutaj, tutaj nic nie ma. Wow, ale mam tam dużo szkła, chyba ze stack. No, nie zwróciłem uwagi ile dokładnie. Dobra, kurde. Dobra, weźmiemy sobie tyle. Eee, patyki. Gdzie mam drewno? Tu mam drewno. U, mam też nawet sporo drewna. Aha, mam drewno, przecież deski. Dobra, ciach, ciach. Robimy, jeszcze mam patyki, no fuck. <clears throat> Sorry, że mam taką chrypę, ale znowu jest rano. Żebym mógł nagrać coś. Aha, i się spodobał wam odcinek trollowania ludzi przez telefon. Nice. Z tego jestem zadowolony, z ponad sto pięćdziesiąt wyświetleń. szesnaście łapek w górę. Aha. I tutaj mam tabliczkę, że tam jest nowy biom. Te podłoże, które, które wygląda jak grzybi. Tam jeszcze się przejdziemy być może jeszcze dzisiaj. Kurde, ścina mi się. Może nawet teraz. Ej. What? Co tam jest? Widzicie to? Taka dziura. Fajnie się wygenerowało. Zobacz, co tam jest.
Co tam jest? O fuck. Myszka mi przestała przez chwilę działać. Ło, ło. O i kurwa, nie mogę tam skoczyć. Ja jestem... No, no ścinki mam, dosłownie. I znowu ścinka. Kurwa. Nie wierzę. Nie wierzę. Kurwa mać, nie. Teraz to się wkurwiłem. Teraz to mogę. No nie wierzę. Nie wierzę. A, a, teraz to skoczyłem, ale znowu była ścinka. Dobra, już mogę wziąć normalnie. Okay. O, to jest jakiś cobblestone. Hmm. What the fuck? Okay. Żeby mnie to nie zabiło. Wow, co tu jest? What the fuck? Nie no, tak na poważnie to jest moja, że tak powiem, nowa budowla. Jeśli można tak nazwać, e, nazywa się Grobla Zguby. Tu, tutaj e, sobie wszystko dokończę w swoim czasie. Kurde, znowu mam jakieś ścinki. Myślę, że nie będzie odcinków na Shaderpacku, e, tylko będzie średnio godzin Minecraft. Chyba że jakoś sobie przepiszę więcej ramu do tego Minecrafta, bo mam tylko jeden RAM przepisany. A jak przepisuję sobie na przykład cztery, bo chcę sobie przepisać cztery, bo mam osiem, to kurde nie wiem. I oczywiście resetuję komputer, to nie wiem. Po prostu nie chcę się włączyć Minecraft i muszę wziąć na domyślne ustawienia i mam ciągle jeden. A to mnie wkurwia, ja pierdolę. Mam tylko chyba czterdzieści F P S ów bez nagrywania. Nie no, sześćdziesiąt mam. Z nagrywaniem mam pięćdziesiąt. Kurwa mać, rzucę kiedyś. Kurwa, tym komputerem to się skończy, ja pierdolę. Dobra. A no właśnie, co ja zrobiłem? Miałem zrobić T N T. Szybko biegniemy. Ej, jakoś za jasno tu jest. Chyba jakoś tak jest. Ogólnie miałem też dylemat nad dwoma teksturkami. E, one były bardziej takie... One były takie jasne i jak się tak kręciło, to mogę zaraz wam je włączyć, nawet teraz mogę je włączyć. O, lub te, bez różnicy szczerze. Które to będą tekstury, kurde, szybciej. O, takie teksturki, o zobaczcie, one się tak fajnie, ło, ło, ale zobaczcie, yy, one są jakieś za jasne, woda mi się jakoś bugowała, o, zobaczcie, widzicie to? Właśnie dlatego wybrałem tam te tekstury, nie tekstury, tylko shadery, bo to głupio wygląda, chyba były te.
Kurde, wszystko robię, żeby mieć więcej F P S-ów w tym Minecrafcie. Mam teraz na najniższych Windowsa ustawienia. E, cleanerem sobie usunąłem. No dobra, trudno. Pewnie przez jeszcze Audacity. U, co ja miałem zrobić? No znowu zapomniałem, co miałem zrobić. A tutaj tak fajnie to wygląda, taki, taki ten, no tutaj tak ciemno, bardzo fajnie. Co ja miałem zrobić? Co ja miałem zrobić? Tylko tutaj jest trochę za ciemno, szczerze mówiąc. Co miałem zrobić? Yy, a T N T zrobić. Gdzie mam T N T? Nie T N T, tylko... O, dobra, mamy. Spoko, spoko. I teraz piasek. Gdzie ja mam piasek? O, fuck, wyrzuciłem. Za dużo mam już tego czerwonego prochu, trzeba już robić ekspiarkę. No coś przy sobie piachu nie mam. Pff, no. Mm, piasek mamy piasek, ale to jest piaskowiec, ale tu mamy piasek, spoko. Dlaczego ja tutaj nie mam crafting table? Aha, i mam jeszcze czterystu widzów, wow. To, to jest bez kitu coś więcej niż coś wyjątkowego dla mnie. Mm, czekajcie, coś miałbym zrobić. I tak na przykład wiem, że na przykład obejrzy to z pięć osób. No to jest coś, coś naprawdę fajnego. Chyba tak się robiło, albo na odwrót, tak, tak się robiło. Ale po uja mi T N T pewnie się zastanawiacie. W ogóle możecie być jacyś dzisiaj tacy wow, ale on jest dzisiaj spokojny, nie rzuca klawiaturą niczym. O, dorósł mi kurczak, będzie mi... Będzie mi wynosił jaj. Ej, on już mi dwa zniósł chyba. Jeszcze by mi się przydały dwie dźwignie. Mm, dwie dźwignie. No i niech tutaj będzie ten crafting table, bo no, na pewno się przyda. A dlaczego jestem dzisiaj taki spokojny? Kurde, jak to się robiło? Jak to jest żwir cepie niedorobiony. A ja mówię, kurwa, nie da się zrobić. A ja żwirem. A no właśnie, coś tam słyszałem o wersji jeden siedem, nie jeden siedem, jeden osiem. Ale już nie pamiętam co. Hehe. Juhu, juhu. Dopiero osiem minut to trwa, to tam wyjebane jajca. Tam nie będę się śpieszył z niczym, kurwa mać. I znowu będę się wchodzić na tą górę. Ale przyznajcie mi, że to tak fajnie wygląda. Takie buja. Ogólnie nie sprawiło mi to trudności wykopanie okręgu, bo... Mm, czy tam jak to woli koła, ja już tam nie pamiętam z klasy podstawowej, jak, czy, czym się różniły koło od okręgu. Pa, teraz nie było ściny, nice. E, ale, ale bo już, ale bo już, e, bo już budowałem, e, ale zobaczcie, na tych shaderach to wygląda naprawdę tak mroczno, taka, e. Potem jeszcze dodam tutaj e, zmarszczony bruk, a no właśnie, to jest zmarszczony bruk od, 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 od tego, z tego nowego biomu, które wyglądają jak żygi. <laughs> Dobra, i po co było mi T N T właśnie? Chcę wam pokazać, po co mi było.
No teraz muszę się jakoś wykopać. Wiem, że nic nie widzicie, ja też nic nie widzę, bo to przez te shaderki. Jara, jaram się nim jak Baśka. Dobra, ciach. Mm. Przydałoby się teraz wyłączyć na chwilę te teksturki. Od razu lepiej, pięćdziesiąt F P S-ów, wow. Ale dobra, mm. Postawię sobie tutaj to. O, bo wiecie, to wszystko musi przejść sprawnie i szybko. O, dokładnie o to mi chodziło. O, te, o uzyskanie takiego efektu. A po co mi, a po co mi T N T? Jeszcze tutaj jakoś na przykład groble. O, o, idealnie to wszystko wygląda. Tylko wiecie, to będę jeszcze musiał zmienić na bruk wszystko. Ale nie będę was tutaj zanudzał na przykład o takim czymś, co teraz robię. Żwir. Kurwa, myli mi się, no bo zobaczcie, to wygląda naprawdę podobnie. Jeszcze jedno zaraz użyjemy. Specjalnie nie kopałem, bo lu-, lubię jak kabum się robi. A, a, a ja lubię jak, jak mówię kabum, no! Jak to powiedział Rico. Dobra. Dobra, i ostatnie? Nie wiem, tutaj gdzieś, nie? Tak, tak. Nie, no gdzieś tutaj. O. Dobra. Dobra, git. I kabum! No, nadal to trochę wygląda tak jakoś nie sumarycznie, że tak powiem po matematycznemu. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj będzie będą tam jakieś liany, bu, buja, ale gdzie ja mam dżunglę? Już sam nie pamiętam. Nie pamiętam szczerze. Dobra, ale żeby was już tutaj nie zanudzać, to będzie gotowe prawdopodobnie w następnym odcinku i idziemy do biomu, które wyglądają jak żygi. I znowu mam na pokojowym. Aha, jeszcze tutaj oświetlę wszystko, żeby mi się nic nie pospawnowało tutaj. Na przykład lipa by było, jakby tutaj jakiś creeper nie wbił, nabity, no przyjemnie by było. Ale musicie mi przyznać, że Grobla Zguby zapowiada się bardzo fajnie. Dobra, nie włączam tych shader packów, bo... Kurwa, co? Nie no, nie wierzę w to, że mam ściny. Nie, kurwa. Dajesz z siebie sto procent komp. No i chuj, i chuj, i chuj. Nie no, no, bo to, wiecie, tak naprawdę bym nie miał tych spadków, ale zobaczcie. Mam właśnie chunków mało i one mi spadają do chuja.
Szybko tam dojdziemy. Bo wiecie, jak ja tutaj byłem z raz, to ta mapa musi się jakby znowu wygenerować, bo ja jestem taki infor informatyk i robi się noc. W dobrym momencie chyba. Chyba dobry moment wybrałem, żeby wyruszyć w tamten biom. Jeszcze nie mam nic do jedzenia. Good shot. Kurwa, jak mnie wkurza ten komputer już. Czekajcie, przybliżę sobie mikro. Jak zwykle. Nie, no nie wierzę. Nie wierzę w to. Nie wiem, czemu są takie ściny. Kurwa. Już, już jedna, już jedna myszka poszła. Kurwa. Ej, zobaczcie, jak mi głód spada. Ile ja mam? Dwie minuty? Ten łatwy poziom, kurwa, spadł zaraz. Nie wierzę w to. Ale widzicie? Kurwa. Jakby ja właśnie zawaliłem kopa temu komputerowi. No i już, już, no naprawdę. Ja tak samo mam dwie minuty i kurde już biegać nie mogę, bo taki głodny jestem w realu. No naprawdę. Naprawdę, uwierz mi, mój minecraftowy ludziku. Minecraftowy. <laughs> Że ja też tak mam, no naprawdę, kurwa. Hehe, jaki noob. Ja pierdolę. Siema kurczak, mam tutaj. Dobra. Aha, ja już wiem czemu też. A jak to się... Nie, to nie to było. O, to było to, dokładnie tak. Dobra. Mm, jedzenie by mi się przydało. Mam jabłka, ale jabłka mogą się sprzedać, przydać na koksy. Nie, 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 nie wierzę! Wiecie to co ja? Kurwa, creeper. Skąd on się tu wziął? Nie wierzę. Ej, moja dźwignia do mnie wróciła. Dobra, dzisiaj mam tej... O kurde, ale się przestraszyłem. Wy chyba też to słyszeliście. Jakby ktoś mi drzwi otworzył. To znaczy, wiecie, w Minecrafcie otworzyłem, patrzę w skrzynkę i tylko czyki, jakby ktoś otworzył je. Ale miałem kisiel w majtkach. O Boże. Gdzie mi to jedzenie? Kurde, tutaj przecież patrzałem. Ale mi się chce pić. Dobra.
Potwory nadal są blisko mnie. Ale że ja mam pro enchant odrzut dwa. To dam radę. Najlepszy enchant na ziemi, mówię wam. O Boże. O Boże. Ej, zobaczcie, ciekawe, czy to jeszcze działa. O kurwa. Ej, nie działa to. A nie działa to, zobaczcie, nie może mnie bić skurczybyk. A ja cię mogę, a ja cię mogę. Pałę możesz mi teraz zrobić, śmieciu. Koteł, dawaj koteł. Atak. Kurde. Dobra, nie, ja, ja. Wiedźma! Nie! Nie! To już jest koniec. Nie ma już nic. Nie umrę. On teraz mi wyważy drzwi. Kurde. Wiedźma! Żelazo mi wypadło. O! Wyrwał chwasta. Dobra, teraz albo nigdy. Kurde. Nie ma. Wyrwał bułę, bułę. Masz bułę. Kurde. Uciekamy. Nic nie widzę. Pić mi się chce. Kurde. Patrzcie, bocian. Bocian już przyjeżdża, przyjeżdża z... Patrzcie, bocian przyje... przyleciał z tego. O, oczywiście za oknem. No, dokładnie tak, tak było. Ale już poleciał. O, dzień już jest. Nie zauważyłem. Ej, po co mi była motyka? Moje kwiotki. Kurde. Jestem dzisiaj jakiś nieszczęśliwy. O, witaj. Ale dobra, już, już, już ogarnąłem. Trochę tak zamknąłem mordy na chwilę. No właśnie, nie, idziemy tam. Pokojowo. A ty, kotełku, siad. Ale szkoda, że nie ma tego odcinka, gdzie skarniałem kota. Był taki bardzo, bardzo śmieszny. Tu rzuciłem jakąś klawiaturą, tu rzuciłem myszką, tu ma, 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 drukarką. No, no i było bardzo zabawnie. Kurde. I, i, i może... Aha, nie wiem, czy mówiłem, że być może jeszcze nagram drugą część, no drugą część, jakby drugi odcinek y, trollowania ludzi przez ten. Mam już nawet pomysł, pomysł mam, y, ale tylko na jedną rozmowę. Samodzielnie wymyśliłem, samodzielnie, samodzielnie. Dobra, to było gdzieś tam. Za lasami i za tymi górami. I za rzekami. Czy tam jeziorami? To jest jezioro czy rzeka? A co mnie to obchodzi?
Ty, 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 ty. Dobra. Tutaj takiego parkora zrobię. Już prawie jesteśmy, już prawie. Jeszcze jest dziesięć tysięcy kratek tylko. <laughs> Świrowałem. Nie wiem właśnie, czy ja tam dojdę. To jest pytanie, nie, dojdę, bo tam postawiłem tabliczkę, to ona wszystko wyjaśni. Wiecie, tam przy moim domku. O, i to gdzieś będzie tutaj, tak, pamiętam już. Kurczaczek, kurwa, spierdolę się. Nie no, tych bagien nie pamiętam. Zobaczcie, jaki ten tekstur jest bardzo fajny. Konie! Ale nie mam siodła chyba. Więc walić to. Kurwa mać. To jest trzcina, ale po co mi trzcina? No ej no! O, to to jest? Tak, to chyba to jest. Czasem w ogóle na jeden siedem jest, zobaczcie. Aha, jest, jest ta brzygana. Zobaczcie. Ktoś by się zesrał na to. Albo zżegał przynajmniej. O, i właśnie stąd będę pozyskiwał moc i stone'a. Do mojej grobli zguby i do mojej kopalni, gdzie będzie tak w dół prowadziło. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wcześniej tam zaglądałem. A nic innego tutaj chyba ciekawego nie ma, oprócz tego cave'a, którego zwiedzę poza odcinkiem. A odcinek się właśnie kończy. Więc e, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i siemano, pozdrawiam nikogo, ale was też. Siema.